Cześć widzowie, z tej strony Qbix i witam was na moim kolejnym odcinku z Minecraft Bedwars. Ogólnie to dzisiaj gramy Bedwarsy na serwerze CraftTube. No i pewnie się zapytacie, ale czemu jest duo? Czemu jest duo? No bo na solo nikt nie gra. Yy, więc mm, tak gramy dzisiaj sobie na duo. I ogólnie tutaj zobaczymy, że są mega szybkie generatory. Więc kupimy sobie coś na start. Jakieś toolsy i wełnę. I myślę, że najpierw pójdziemy na diamenty, tylko chyba to są diamenty. Sespe- Nie, dobra, chyba to... Tam są diamenty, no. I pokażę wam, patrzcie, na tego potężnego skilla. Ogólnie to ja w Bedwarsy nie pamiętam, gdy ostatnio nagrywałem odcinek z Bedwarsów, mój ostatni. Czyli to było bardzo dawno temu, to wtedy ostatni raz grałem w Bedwarsy, więc mega dawno nie grałem. Więc będziecie mogli się trochę pośmiać z mojego P V P. No dobra. Jakieś diamenty już tutaj są. Jeszcze zielonych nie ma, więc jakby plus i minus, bo jakby nikt nas nie podbije tak szybko. Aha, hop, kupuje szkło. O, różowych łóżko zostało zniszczone. Okej, jakiś generator kupimy. Dobra. Ja się w sumie idę podbudować do zielonych, bo tam pewnie przez to, że jakby... No nikogo tam nie będzie, bo... No po prostu tam nikogo nie będzie, bo no jak widzicie tam zielonych... Gramy aby, można powiedzieć, czternastkę, a teraz już dwunastkę, bo róż-, drużyna różowych została wyeliminowana. To wiecie, to mamy aby darmowy generator, więc spoko. Aha, to jeszcze daleko. Ja myślałem, ja już sobie myślałem, że to by jesteśmy mega blisko podbudowani, ale a tutaj mega daleko. Dobra. For fun, obudowa łóżka. Hm. Nawet to nie była obudowa, ale dobra. I w sumie jak mam tyle złota, to można kupić sobie jakiś armor. I takie o rzeczy. I może jeden silverfish. I więcej wełny. Co? O nie! Szary tutaj jest. Nie, ja uciekam. Ja... Nie ma sensu chyba walczyć zbytnio. A ja się już wystraszyłem, że chłop na mnie wlatuje z fireball jumpa, a tutaj nawet mi gościu nie zaczął atakować. To fajnie.
A to nie nasze, już myślałem, że nasze łóżko zostało zniszczone. A to nie nasze, bo mamy dobrą obudowę. Do, gościu zrobił. Okej, ja mam jeszcze tego rybika cukrowego. Albo jak ktoś woli silverfisha. Łuki nie ma sensu kupować, bo to będzie lepiej grać z honorem, a nie na łuki. Tak teraz uważam. No okej. Masz rybik, dobrze. Aha, pułapka uruchomiono. Dobra, szybko. Gdzie gościu? Aha, tutaj. A masz. O, udało się, jupi. Okej, kolej... Więcej silverfishy, bo te silverfishe to do... Znaczy słabe są, no. Co można... Czego można się spodziewać po zwykłych rybikach, które no, kosztują bardzo mało. I mogą się tam nie podbudowywać, to nie mieli mostu. Aha, ten rybik za mną teraz będzie chodził. Fajnie. A, ale już mu czas schodzi. No, czas się. A, on to jest jakby takie auto namierzanie. Ogarniam. Dobra, idę jeszcze do nich po surowce. Jakiś lepszy mieczek można by w sumie kupić. Okej, dobra. Rybiki są. Najlepsza strategia na rybiki. W sumie to jedna z gorszych, bo rybiki są słabe. Ale mogą być. Dobra, pójdziemy teraz yy, na środek. Ale najpierw chyba bym wydał sobie diamenty na jakiegoś yy, Sharpnessa. Jedynka może być. No, Sharpness. I będzie mieć jeszcze gościu, bo ten chyba głównie zostaje. Będzie miał zasadzkę tutaj. A masz z rybika. Dobrze, dawaj go. A masz, bum, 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 bum. Uwaga. Dobrze, dawaj go, rybik. Nie, mój rybik umarł. Dobrze, dawaj go. Dawaj, masz go. Ej, ja zapomniałem, że są w tej grze fireballe.
Dobrze. Okej. To teraz, gdy już mamy jakieś itemki, hm, osiem, dziewięć złotych jabłek, iks de, to można by w sumie iść na środek. Tędy w sumie można się podbudować. Bo w sumie ja nie widziałem na razie nikogo, kto by miał jakiś diamentowy set, więc w sumie można by było się podbudować. Może będę akurat pierwszy na tym środku. A ja się dziwię, że jeszcze łóżka nie straciliśmy, bo taki jestem dobry w tą grę. Dobra, jesteśmy już blisko, trochę skręcę. Dobra, jesteśmy i na środku. I co? I są tutaj jakieś eme? No są emeraldy, ale nie no, ktoś był już na środku. Bo są pojedyncze tylko. Jeju, ja się już wystraszyłem, bo jest ten taki głos. Jak się łóżko niszczy. A i w sumie można by poczekać pięć sekund na więcej emeraldów. Dobra, jeszcze tam pójdę. Takie kółeczko zrobię sobie. Ej, osiem, jak będzie dobrze, to ej, tak w ogóle to możecie napisać, ile kosztuje diamentowy armor, bo zapomniałem. Znaczy już będę za niedługo wiedział, jak, jak uda mi się kupić, ale i tak kto napisze, ile kosztuje diamentowy armor, to przypnę serduszko. Okej, chyba nie mieliśmy żadnych ataków. A ten mój ziomek to gdzie jest? A on pewnie jakoś na środku siedzi. Dobra, trzeba kupić diam... O, sześć szmaragdów. Myślałem, że osiem będzie. Dobra. Teraz możemy się trochę na dziada pograć. Czyli nauki. I na więcej rybików. Ej, ja zapominam ciągle, że w tej grze są takie coś jak fireball. Dobra, niewidka. Mm. Jabłka z tarczą. <laughs> Oczywiście. Dobra, tyle. Taki ekwipunek jest spoko. Wszystko jest spoko, oprócz łuków. Hm. Dobra, idziemy teraz na środek. Bo pewnie tam ktoś będzie. I ogólnie, no fajnie by było kogoś pokonać, bo mamy fajny ekwipunek. A ja, ja dalej nie wiem, gdzie jest ten mój gościu.
Okej, tam gościu się buduje. Ej, chyba nikogo nie ma na środku. Nie ma żadnych bridge'ów w ogóle. Nie myślą ci gracze już o tej Bedwars. Albo nie, on mi wbija teraz chyba. Dobra, zbiorę jeszcze emeralda. Okej, mój gościu jest. A ja chyba nie będę ryzykować zbytnio z fireball jumpami. Okej, jeszcze zbiorę sobie emeraldy. Okej, żół-, ż-, drużyna żółtych została wyeliminowana. Okej, ale przez kogo? Ryzyk czy nie? No w sumie... O, ochronkę mi jeszcze kupił. Miło. O, i jeszcze szybkie kopanie. Najbardziej w sumie niepotrzebny efekt, jaki może być w ogóle, ale dobra. I czy ryzykujemy? Dobra, ryzykujemy zaraz. A jak nie trafię, to kończymy odcinek. Nie ma, oczywiście trafiłem. Dobry jestem w tą grę. Widzicie, jaki jestem dobry? Ja, ja nie tak, że go teraz nie trafiłem ciągle. Okej, T N T. Ja jestem nie, jestem głupi. No ja teraz nie mam budulca. No właśnie. Vera będzie trzeba się budować. No i dobra, zaraz będziemy kończyć odcinek. Jak nie uda mi się go pokonać, to kończymy. Uff.
Dobra, rybiki respimy. Ej! Ej! Ja nic nie widzę. Chyba jest... Dobra. Widzowie, i to było na tyle w tym odcinku. Bo po prostu będzie... No chyba za długi już. Ale nawet nie o to chodzi. Po prostu no straciliśmy wszystkie itemki. A też w tym odcinku to był challenge, żeby nie zginąć ani razu. Taki dodatkowo. I to by było na tyle. Nara.